To znaczy, ja powiem wprost, że ten pomysł w mojej głowie zrodził się 2-3 lata temu i poczułem, że jest potrzeba wypełnienia systemu szkolenia dzieci i młodzieży o to, co dzisiaj było przedmiotem prezentacji i konferencji. I o to walczyłem 2-3 lata i dzisiaj ten dzień jest wielkim dniem Jastrzębskiego Węgla, dlatego że z wielkim trudem wypracowane warunki umowy zostały przeniesione na dokument.
To jest bardzo ważnym punktem, ponieważ pokazuje, że szkolenie dzieci, młodzieży w Polsce jest na wysokim poziomie, a łączenie tego dodatku z profesjonalnym klubem, jakim jest Jastrzębski Węgiel, pokazuje, że można też te dzieciaki wprowadzać powoli, pojedynczymi krokami do dorosłej siatkówki. Przykład właśnie Kuby Popiwczaka, który jest najlepszym tego przykładem, że można zacząć przy jednym klubie i przez, choć tak jak on, przez 9 lat się rozwijać i stanowić o sile najpierw młodzieżowych drużyn tego klubu, później pierwszego, no i oczywiście za chwilę, mam nadzieję, również reprezentacji. Jak najbardziej wspaniały pomysł i godny naśladowania.
Znaczy, ja wam to sparafrazuję. Coś, co powinno oddać cały sens naszej współpracy. My chcemy, żeby Jastrzębski Węgiel nie wstydził się swojego sponsora, tak jak my jesteśmy dumni z tego, co robi Jastrzębski Węgiel. To jest taka może parafraza, ale to jest bardzo ważna symbioza. My dzięki pokazywaniu się w społeczeństwie tutaj lokalnym, przez taki potężny klub w społeczeństwie ogólnopolskim, nawet europejskim, uzyskujemy później pytania, kto to wy jesteście, JSW, co to jest? Następuje reklama naszej spółki, reklama naszego produktu. Coś, co powiedziałem w naszej strategii, jest ujęte pod hasłem społeczna odpowiedzialność biznesu, jest dla nas wyznacznikiem działania w środowisku. My tutaj mieszkamy, my tutaj pracujemy, my z tymi ludźmi dzielimy ten obszar. Takie wejście nie tylko w spółkę, nie tylko w siatkówkę, ale we wszystkie sportowe struktury, które są w mieście. Nie wszystkie mają tak wspaniałe osiągnięcia, ale też staramy się w miarę możliwości angażować się, być obecnym w ich życiu codziennym.
To nie pierwszy raz, jak jestem w hali Jastrzębskiego Węgla. Byłem i na meczach ligowych, jeszcze jako przedstawiciel Rady Nadzorczej Zaksy. Byłem na Państwa inauguracji w tym roku, byłem dzisiaj. Bardzo ładnie zorganizowana impreza, no ale najważniejsze jest to, czego dotyczyła. Dotyczyła przedstawienia pewnego sukcesu projektu szkoleniowego, który Państwo realizujecie. Myślę, że To jest bardzo dobra praktyka, którą można by przeszczepiać na inne miejsca w Polsce, na inne kluby, a nawet na inne dyscypliny.
Nie jestem tu pierwszy raz i nie da się ukryć, że zawsze emocje tutaj może nie górują, ale jednak towarzyszą wydarzeniom w tej hali. To jedna kwestia. Druga kwestia, bo tak jak tutaj nasz parlamentarzysta wspominał, miałem możliwość tutaj grać na tej sali i to nie byle kim, bo z Jastrzębskim Węglem. Natomiast no, kwestia jest taka, że pomysł, ta idea, która dzisiaj została zaprezentowana przez pana prezesa, no tak jak powiedziałem, no, ociera się genialność, dlatego że nikt tego do tej pory nie wymyślił. Myślę, że wzorce, które tutaj posłużą do dalszego rozwoju tego projektu, będą zaczerpywane z zagranicy. Myślę, że pan minister Bortniczuk tutaj wspomoże pod każdym względem tę inicjatywę. Natomiast Ministerstwo Aktywów Państwowych też będzie się tej inicjatywie bacznie przyglądało, chociażby ze względu na Jastrzębską Spółkę Węglową, czy powiedzmy no, inne firmy, które tutaj funkcjonują, dlatego że my <clears throat> żywo się interesujemy, jak nasze spółki funkcjonują w przestrzeni społecznej, bo jak wiemy, oczywiście każdy zakład pracy jest zakładem pracy, czyli daje pracę, ale też musi zostawić swój ślad, nomen omen węglowy, w środowisku, w którym funkcjonuje i chcemy, żeby ten ślad był jak najlepszy, jak najzdrowszy, no jak najciekawszy po prostu.
Ja na to patrzę z trochę szerszej perspektywy, bo do kibice Jastrzębskiego Węgla trzymają kciuki za ten klub. Ja patrzę na to przez pryzmat polskiej siatkówki. Właśnie to, co robi Jastrzębski Węgiel, jest niesłychanie ważne nie tylko dla klubu, nie tylko dla Śląska, ale dla tworzenia pewnego modelu, gdzie mistrz Polski, bardzo profesjonalny klub, jednocześnie bardzo mocno inwestuje przez lata w szkolenie młodzieży, tworzy akademię, myśli do przodu, przez to wyprzedza konkurentów. W moim przekonaniu dzisiaj właśnie z Jastrzębia płynie taki bardzo jasny sygnał do siatkarskiej Polski, czy może szerzej sportowej Polski, że można robić jedno i drugie. Bo często w polskim sporcie, nie tylko w siatkówce, mówiono, no albo my się specjalizujemy w szkoleniu młodzieży, no i potem wypuszczamy tych zawodników, na tym zarabiamy i się koło toczy. No a były też kluby, które, że tak powiem, no niespecjalnie szkoliły, bo po co i tak się kupi, tak? No tutaj Jastrzębski Węgiel pokazuje pewne nowe standardy, dlatego to, co się tutaj dzieje już od lat, ale dzisiaj jest taki no, breaking point, punkt przełamania, wejście na <laughs> wyższą orbitę, jest pewnym sygnałem, że można. Dlatego uważam, że to, co robi Adam Gorol, pan prezes Adam Gorol, to, co robicie państwo w Jastrzębskim Węglu, ma znaczenie nie tylko takie partykularne, regionalne, ale znaczenie dla całej piłki siatkowej w naszym kraju, bo to jednak też wymusza konkurencję, bo inni pójdą pewnie w ślady Jastrzębskiego Węgla, może Rzeszów ma potencjał, może Gdańsk ma potencjał, może Warszawa.
Ma potencjał i wydaje mi się, że tutaj no, to jest uruchomienie pewnej takiego domina siatkarskiego, ale ktoś musi zrobić ten pierwszy krok i zrobiło to Jastrzębie.
Generalnie Akademia Talentów Jastrzębskiego Węgla zostaje niezależną, samodzielną jednostką w strukturach Jastrzębskiego Węgla. I to jest jakby pierwsza ważna informacja. Natomiast zostaje z dniem dzisiejszym wpięta do centralnego systemu w ramach tworzenia centralnych akademickich ośrodków siatkarskich. I pierwszą taką jednostką w Polsce jest właśnie Akademia Jastrzębskiego Węgla. Co to oznacza? Oznacza to to, że przede wszystkim wdrażany będzie projekt rozwoju procesu szkoleniowego w obszarze sportowym, ale przede wszystkim w oparciu o edukację, rozpoczynając od pierwszej klasy szkoły podstawowej, ale przede wszystkim dając perspektywy kontynuacji nauki po zdaniu matury. Czyli istotą rzeczy jest to, że ten projekt nasz dotychczasowy jest rozbudowany o wyższe uczelnie o różnych profilach z naszego regionu. I to jest kluczowe, dlatego że dzisiaj, kiedy młody akademik, a właściwie jego rodzice szukają rozwiązania dla swojego chłopaka, oni myślą od razu do przodu, co będzie po zdaniu matury. I jeżeli do tej pory jest tak, że nasza akademia czy inne jednostki niczego nie oferują, no to nie daje dobrych podstaw do tego, żeby kierować chłopaka z potencjałem sportowym, siatkarskim do nas. Teraz, kiedy my oferujemy kompleksowe rozwiązania, to w tym momencie stajemy się silnym ośrodkiem w jurysdykcji Polskiego Związku Piłki Siatkowej, czyli rośnie z jednej strony prestiż naszej akademii, z drugiej strony wdrażamy nowy system, dajemy coś nowego, a ponadto, jeżeli faktycznie zostanie uwzględniona moja idea, nasza idea, że należy 3-4 takie elitarne jednostki w Polsce utworzyć, to łatwo sobie wyobrazić, jeżeli te elitarne jednostki będą realizowały taki program jak nasz albo podobny, jak bardzo podniesie się poziom szkolenia dzieci i młodzieży, co finalnie skutkować będzie przełożeniem na zasilenie najpierw tych młodzieżowych kadr narodowych, a później tej kadry seniorskiej. Bo jeżeli chcemy powtarzać Mistrzostwa Świata, jeżeli chcemy wygrywać na Igrzyskach Olimpijskich, to musimy szkolić dzieci i młodzież.
Chcielibyśmy, aby powstały satelity na bazie właśnie, albo bardzo zbliżone do tego, w jakiej formie jest zbudowana Akademia Talentów Jastrzębskiego Węgla, ponieważ to jest najlepszy przykład, że można i że jesteśmy w stanie takich klubów, takich akademii stworzyć więcej. My chcemy pomagać właśnie takim ośrodkom i też pokazywać innym, że można. Oczywiście nad tym wszystkim będzie spała nasze SMS, więc współpraca na pewno teraz będzie zacieśniona i też chcemy pokazywać, pomagać i Jastrzębskiemu Węglowi, i innym ośrodkom, po to, żeby w końcu ta polska siatkówka, tak jak pan prezes powiedział tutaj, wyłowiła jak najwięcej tych talentów, którzy później zasilą reprezentacje i kluby.
Sam pomysł tego pociągnięcia, to co prezes Gorol dzisiaj pokazał, taką ścieżkę edukacyjną od tej mini siatkówki poprzez młodzików, juniorów i później te wszystkie zestawienia plus ligi, pierwsza liga, druga liga, to jest właśnie to, czego mi brakowało 30 lat temu, jak widziałem to zaangażowanie młodzieży na boiskach przy kopalni Kazimierz Juliusz, gdzie pierwszoligowy klub spowodował takie zainteresowanie piłką siatkową. Tutaj pan prezes Gorol z zespołem pociągnął to dalej. Zrobili coś niesamowitego i nam bardzo zależy na tym, żeby ten wolny czas, który młodzież ma spędzać, to był ze sportem razem. A połączenie tego z edukacją, połączenie tego z wynikami, które pokazał, jeżeli chodzi o matury, o procentowe sprawy, to jest coś niesamowitego i taki bodziec też dla rodziców, którzy nieraz na to, a znowu na piłkę idzie, znowu na coś innego, a ma się uczyć. A tutaj jest też kontrola i też sprawa bardzo pilna, bardzo dla trenerów i wszystkich działaczy.
Myślę, że od oceniania tego zasadności tworzenia tych projektów jest prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej, który będzie o tym podejmował decyzję. Z tego, co słyszeliśmy dzisiaj, taką decyzję podjął i zapewniał, że tego typu ośrodki siatkarskie powstaną. Wspominał coś nawet o planach stworzenia Ligi Akademickiej w przyszłości. Niewątpliwie to, co Państwo już robicie w Jastrzębiu, czyli objęcie taką fachową opieką zarówno trenerów, jak i wychowawców, i edukatorów, nauczycieli, dzieci od piątej klasy szkoły podstawowej do końca szkoły średniej, czyli to zdania matury, jest bardzo ważnym elementem. No, teoretycznie nie mamy tutaj luki, ponieważ mamy i Akademię Wychowania Fizycznego, i Akademicki Zespół Sportowy, i Akademickie Zespoły Sportowe działające przy uczelniach, które mogą z powodzeniem, wydaje się, przejmować tych 19-latków po maturze pod swoje skrzydła i zapewnić im kontynuację zarówno kariery zawodniczej, jak i rozpoczęcie kariery naukowej na swoich uczelniach. No ale jeżeli prezes związku twierdzi, że stworzenie tego typu ośrodków w sposób dodatkowy wzmocni potencjał polskiej siatkówki, to ja jak wszystkiemu, o czym specjaliści wypowiadają się ciepło i twierdzą, że ma sens, będę kibicował.
Długo rozmawialiśmy z Adamem Gorolem, on mnie namówił, nie musiał przekonywać, bo ja poczułem tego bluesa od razu. Uznałem, że jest to świetny pomysł. Teraz jest tak, że wszyscy to popierają. Bywało różnie, ale ważny jest efekt. Ważny jest efekt. Ważne jest, że ten projekt ma dużo, dużo przyjaciół na szczeblu rządowym, samorządowym, spółki jastrzębskiej, spółki węglowej.
No cóż, no sukces ma przyjaciół i ojców i fajnie. I tak ma być, natomiast ja się cieszę, że Jastrzębski Węgiel bardzo wysoko tak poprzeczkę podniósł dla innych klubów, no ale myślę, że uruchomił taką lawinę konkurencyjną i to naprawdę dla naszej dyscypliny świetnie.
Ja pozwoliłem sobie dzisiaj wstępnie umówić się z prezesem Polskiego Związku Siatkówki na wizytę u nas w ministerstwie, żebyśmy porozmawiali w szerszej formule, może większym gronie, ale oczywiście również myślę, że pan prezes do nas dojedzie o problemach siatkówki i w naszym kraju. I wsparciu nie tylko konkretnych klubów, czy powiedzmy lig, ale ja tu mówię oczywiście o juniorach, kadetach, młodzieżowcach i tak dalej, ale również mam nadzieję, że też może pomyślimy też o kadrze, tak? O tym wymiarze, bo tak jak to dzisiaj było powiedziane, no, w zdrowym duchu zdrowy, znaczy odwrotnie, w zdrowym ciele zdrowy duch i tu na pewno pan premier Sasin zrobi wszystko, żeby rozwinąć tą myśl, która dzisiaj została tutaj przedstawiona, z tego prostego względu, że gwarantuje to rozwój jakby zdrowotny społeczeństwa, zwłaszcza tych młodych pokoleń, które po nas przyjdą. I chodzi o to, żeby oni swoje dzieci, swoje wnuki wychowywali w tej kulturze. A tutaj na Śląsku to ja sobie tego życzę z całego serca.
To było dla mnie, nie ukrywam, wielkie zaskoczenie i bardzo miłe i przyjemne z tego powodu, że ten projekt, który z trudem został przeforsowany po długim czasie, został dzisiaj w 100% jednoznacznie potwierdzony, zaakceptowany. Tutaj nie było takiej sytuacji, przypadku, żeby ktoś próbował negować, podważać, czy w ogóle poddawać pod wątpliwość. To jest bardzo ważne, bo to daje realne podstawy ku temu, żeby ten projekt został w pełni wdrożony i w nieskończoność rozwijany. Natomiast ciepłe słowa w moim kierunku jako prezesa klubu, no to oczywiście no nie ma osoby, która nie chce dobrych słów na swój temat usłyszeć. Ale najważniejsze jest to, że osiągnęliśmy przełom w szkoleniu w polskiej siatkówce.